Czas zacząć odcinek.
Jedno szybkie zjesz jak.
No.
Mówię, że mi tak wystygła, że aż się zimno.
Ej, dajcie normalną mapę, proszę. Grzeczna byłam, więc poproszę o inną mapę.
I razu jakiegoś była normalnego killera i normalnego gracza na killerze.
Pamiętaj, że to już na wizji.
O kurwa.
<laughs> Na wizji jesteśmy od jakichś pięciu minut.
Ja nie znam. Nie, jak od pięciu minut.
No, od pięciu minut nagranie już trwa sześć.
Clown. Clown jest. Słyszałem jego ampułkę. I co się cieszy? Co jest śmiesznego? Słyszałem jego ampułkę. Biegnie tu.
No.
Nie w tą.
No bo Feng tu biegnie, biegnie.
To ty tu jesteś?
No ja jestem tu obok ciebie.
Właśnie klonują te fing.
Ja mam taki piękny, biały strój. Miałam go nie kupować, ale mi się po prostu spodobał. Wciągnęło mnie do niego, mnie wołał po prostu. Ciekawe, gdzie ten klauniszcz przyjdzie.
Idzie tutaj do głównego holu. What the fuck? Ktoś, nie wiem, gdzie, gdzie tam? Clown jest u góry.
Minął mnie. No mnie minął. Ktoś idzie po nią.
Właśnie chyba nie.
On wraca.
Idziesz do niej, czy nie?
No, ja nie wiem, czy on, on tam nie jest mniej. Nie, nie idę, robię gena. Nie robię, bo on tu gdzieś krąży.
On nie widział. No to weź ją tutaj zdejmij. A to nie ty, to ja.
No ale jestem daleko od niej.
O, a to śmieć.
Nienawidzę go.
<laughs> Najgorszy na tej mapie. No otwarty to jeszcze elo. Gdzie się tam z nim gonisz?
W głównym holu.
Dobra, to my robimy na dworze.
Ale uciekło mnie. Kopał generator na dole. Idzie tutaj. Poszedł sobie. Okej, trochę z nim pobiegam. O, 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 oj.
No, nie za długo.
Dobra, zostawił mnie.
Ciekawe, gdzie przyjdzie.
Poszedł sobie. U góry jest.
Okej, my jesteśmy na dworze. Dobra, zdążyłyśmy. Uważaj, my tu biegniemy. Jezu, na haju jestem, nic nie widzę. Na haju. O. Zostawił <laughs> mnie, okej.
Za tamtym pobiegł.
Tamtą goni, tamta umrze na pewno. Jestem tu obok, chodź tu, wróć się.
Ten generator trzeba dokręcić.
No, mogłabym cię wyleczyć.
Generator jest ważniejszy.
Ty też.
Teraz. Generator nie. Znaczy, generator nade mną.
<laughs>
Mhm.
No tu obok jestem. Jak się zawrócisz plecami. No i prosto, tu. Pograła sobie.
Gdzie tu? Ty się gonisz tam w środku?
Kopał tam ten generator.
Wiem, widziałam.
Ja biegnę naokoło nad plażą.
Wróciłam z powrotem jak coś.
Do tego gena.
No. On to wraca.
On jest u góry!
To...
Poszedł gdzieś, nie wiem, może do tego gena, uważaj.
No wiem, ja tu jestem. Ja pierdolę. O, zostawił mnie.
Mhm.
Gdzie poszedł? Na dół, nie? No gena kurde skopać.
No poszedł na zewnątrz.
Zaraz przyjdę po ciebie.
Mm. Rzucił tu ampułkę, no. Wrócił do mnie, uważaj, poszedł tam, gdzie ty pobiegłaś. No tak spadać na dół, to jesteś wtedy jak na tacy dla killera.
Mm, no niby tak, ale on mnie nie goni w ogóle.
No bo teraz goni ją, bo biegnie po mnie.
I znowu te zjebane temy, nie? Jak mnie wkurzają. Uważaj, bo on też strasznie tuneluje.
Ja miałem wytrzymałość, więc...
Gdzie są te skrzynki na tej mapie?
Kuźwa, nie znam tej mapy.
Ja jestem przy jednej bramie. Na dole.
Mhm.
O, tu jesteś. Tu. Tu, stój.
Ja ciebie.
Nie marudź.
Już.
Masz tego perka obieg ob- obsesji? Nie masz, nie?
No mam. Zaraz będzie mnie widział. I ja go... Bo on u góry jest, ale nie widział mnie, bo plecami był.
No nie wiem, czy on kurde nie kampi.
No on jest tam blisko niej.
No to kampi, no.
Dobra, idź, idź kręcić gena.
No to na holu.
No, tutaj jest.
Albo jest taki klikcygen też. Kurde, idę po nią, bo ja nie wisiałam, no. Szlak nie trafi. Gdzie kampił bicz. Serio?
Wraca chyba po mnie, dobra, ją podnosi.
Dlaczego on mnie nie goni? O co chodzi w ogóle?
Kurwa, nie widziałem mnie. No to jest kurwa kamper i tunelarz, no.
No ale kurde, no.
Stoi w haku jak debil.
No mnie goni, niech się ciągnie, kurwa. Mała mleka nie dała. Leczysz się?
No. Patrz na te awatary.
No w dupie mam ten awatary, ja idę po ciebie.
Obok twojej. Ale ci pokazuję. Co to robi, no.
Biegnij!
Nie zatrzymuj się tak źle, to już zawsze biegnij.
No nie, bo ja chcę go zblokować, żeby cię nie dorwał.
No ale mi chodzi nie ten.
Ja biegnę za tobą, biegnij.
Takich małych tych.
Biegnij. Uważaj. On nie wiem, czy, ja nie wiem, czy on, albo ci to pokazać mu aurę, albo on ma wezwanie pieniary.
No ja się nie leczę. Dobra. Ja go widziałem. Żebym znał tą mapę. To jest ten gość.
Nie, no ja mówię, ja lubię tą oryginalną. Ja nie lubię tej przeróbkowej.
Ktoś mnie zobaczył.
Nie wiem, ja się wiele razy podłożyłam i w ogóle mnie nie ten... Nie gonił, więc... Tyle. Ciekawe. No i... Ale wiele razy mu weszłam.
Mm.
Ta mapa to jest... No... To jest chyba prawe albo lewe skrzydło.
Dobra, nie ma sensu z nim pisać.
Trochę nerwy puściły.